Cześć. Dzisiaj poruszę smutny temat. I długo się zastanawiałem, czy w ogóle go poruszać. Jak widzieliście na moich filmach, nie nawiązywałem ani razu do sytuacji na Ukrainie. Robiłem to celowo i będę tak robił nadal. Moje filmy są relacją z Gambii i niezależnie od sytuacji międzynarodowej, o ile to możliwe, one takie pozostają. Takie jest moje założenie, taki jest mój cel. Temat jest tak szeroko poruszany, że nie muszę dodatkowo o tym mówić w moich odcinkach. Ale żeby nie zostać uznany za totalnego ignoranta, ten jeden, jedyny raz odniosę się do wojny na Ukrainie i powiem z perspektywy swojej, jak ja to widzę oraz jak to wygląda z Gambii. Z góry mówię, to jest tylko moja opinia. Mam bardzo mało danych tutaj, co zresztą Wam powiem zaraz, żeby cokolwiek sensownego tu powiedzieć. I nie odbierajcie tego jakby za opinię całej Gambii, wszystkich Gambijczyków, bo ja ich nie znam. Nie mogę Wam tego powiedzieć. Mogę tylko powiedzieć to, co widzę, a widzę mało. O tym, to, że nie pokazuję, nie mówię nic o tym na filmach, nie znaczy, że ja o tym nie myślę. Ja, kochani, ciężko ostatnio śpię. Straciłem bardzo mocno apetyt, bo martwię się. To jest logiczne chyba, tak? Martwię się, ale staram się, tak jak mówię, moich zmartwień na filmy nie przekładać. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony ogromem pomocy, która w Polsce, takiej dobrej woli, chęci pomagania. To jest piękne. Bardzo to szanuję i jeżeli wrócę do Polski, postaram się też swoją cegiełkę do tego przyłożyć, bo ludziom w potrzebie powinniśmy zawsze pomagać. To jest jedna... Tu w Gambii to wiedzą, bo tak jakby pomaganie to jest jeden z filarów islamu, o którym zresztą kiedyś tam też Wam opowiem. I to widać tutaj, że tak jest. Możemy my inaczej to trochę odbierać, ale to nadal jest pomoc. Jedno co dobre, że jestem w Gambii. Moje dzieci nadal nie wiedzą, że na Ukrainie jest wojna. Nie wiem, czy w Polsce. Ewunia skończyła teraz we wtorek 5 lat, czyli jakiekolwiek dziecko w Polsce, które ma 5 i 6 lat, nie są świadome, że obok u sąsiada jest wojna. Moje dzieci nie są jeszcze świadome i mam nadzieję, że tak pozostanie do naszego powrotu, choć dzisiaj już coś tam Marysia podsłyszała w rozmowie, jak rozmawiałem, ale na razie są nieświadome i z tego się cieszę, bo chociaż tak mogę je uchronić przed tym. Jeżeli jest tak. No w Polsce jestem przekonany, że się nie da, bo to jest zbyt topowy temat, żeby uniknąć.
Jak to wygląda w Gambii? No w Gambii to nie jest temat numer jeden. Oczywiście, jeśli weźmiemy pod uwagę wiadomości, to będzie temat numer jeden w zagranicznych wiadomościach. Tylko weźcie pod uwagę, ile osób takie wiadomości ogląda i się nimi interesuje tutaj. W naszym gospodarstwie, tu gdzie mieszkamy, większość ludzi jest niepiśmienna. Wiadomości skąd oni czerpią? No na ogół tutaj to z WhatsAppa, z jakichś audio i tak dalej. Tu, ja nie mówię wszędzie w Gambii, tu u nas. I to wojna na Ukrainie jest jakby tematem zbyt odległym dla nich, żeby o tym tak na co dzień rozmawiać i się tym interesować. I teraz możecie powiedzieć, na pewno tak sobie pomyśleliście, ale ignoranci, tak? O, wojna ich nie obchodzi, to wojna ich spotka. No, trudno jest tak powiedzieć łatwo, jednoznacznie. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, zastanówmy się, jak my traktujemy wojnę. Mam do Was pytanie, do wszystkich, którzy oglądają ten właśnie film. Powiedzcie mi, według Waszych informacji, w XXI wieku, gdzie miała miejsce i kiedy największa wojna? Jeśli chodzi mi o największa, chodzi mi tu o liczbę ofiar. Ciekawe, czy ktokolwiek, no na pewno ktoś wie. Wydaje mi się, że większość osób nie zna prawidłowej odpowiedzi na to pytanie. Oczywiście w 3 minuty sobie to wygooglujecie. Ale właśnie dlaczego ja tak nie powiem, jaka to była wojna, bo to bardzo łatwo sprawdzić. Tylko dlaczego o tym mówię, że właśnie tak trzeba spojrzeć przez pryzmat wojny na Ukrainie tutaj. To jest wojna gdzieś daleko dla nich. To jest wojna, która w bezpośredni sposób ich nie dotyczy zupełnie, ani w pośredni sposób też nie ma wielkiego wpływu na Afrykę. Dla przykładu, to nie jest tak, że zupełnie ignorują sytuację międzynarodową. Jak wiecie, byłem niedawno w Gwinei-Bissau i tam był zamach stanu, tak? Kilka dni, no 10 dni wcześniej, zanim ja tam pojechałem. No i o tym oni tu wiedzieli. I mi mówili, żebym uważał, żebym nie jechał do Gwinei-Bissau. W Polsce raczej nikt nie wiedział o tym, tak? No bo co to za informacja? W małym afrykańskim kraju jest zamach stanu, nieudany na dodatek, czyli nic ciekawego się nie stało. Więc ta informacja do nas nie dociera. A tu dociera, no bo to jest kraj dalej i po prostu jakaś tam niebezpieczna sytuacja w Gwinei-Bissau łatwiej przejdzie na Gambię niż sytuacja, jaka się ma na Ukrainie. Jak się tutaj odnoszą do tej wojny, jeżeli już usłyszeli o wojnie na Ukrainie? No tu od nas słyszą, tak? Ode mnie i od Sony, ale naprawdę ciężko mi jest powiedzieć, bo tutaj moje to gospodarstwo, gdzie jesteśmy, nie jest reprezentatywnym źródłem informacji. Gambijczycy, wydaje mi się, no będą mieli trochę inną opinię niż my.
Bo tutaj jakby oni nie tylko patrzą na media zachodniojęzyczne, tylko w wielu miejscach, na przykład w takie, no gdzieś, nie wiem, w banku czy coś jest włączony telewizor z wiadomościami, nasz tam jakiś kanał 24 na dobę wiadomości, no to tu może być BBC, CNN czasami, ale czasami jest Press TV, to jest irańskie, CCTV bodajże, chińskie, rosyjskiego nie widziałem kanału, tak, ale też no, generalnie no już chińskie i irańskie telewizje zupełnie inaczej taki konflikt będą przedstawiać, to się możecie domyśleć, no i też inaczej to ludzie będą odbierać. Ja rozmawiałem tu z jedną osobą, którą warto nadmienić, która no mniej więcej jakby znała trochę tematykę, no i ten facet jakby winę na sytuację na Ukrainie zrzucał na Unię Europejską i NATO jednoznacznie, mówiąc, że to jest wina właśnie NATO, że zbyt bardzo parła ekspansywnie na zachód, kiedy Putin wyraźnie mówił, że sobie tego nie życzy i tego zrobić nie pozwala. No a że NATO i Europa go nie słuchała, no to on teraz po prostu reaguje tak, jak reaguje. Takie jest właśnie jedna opinia, z którą się spotkałem. Nie możecie absolutnie mówić, że wszyscy Gambijczycy tak sądzą, ale oni tu mają trochę inną opinię o Europie. W ogóle teraz jest taki czas ciekawy w Afryce, nie wiem, czy no ciekawy, ale czy coś dobrego z tego wyjdzie, czy nie, że tu się zmienia globalny układ sił. Europa w Afryce traci, traci dużo kosztem Chin i teraz powoli Rosji. Już w wielu krajach ostatnio były przewroty udane, w Mali, w Burkina Faso. Ja nie chcę tu dokładnie mówić, bo nie znam szczegółów, ale wiem, że już w Mali na przykład zażądano wycofania się wojsk francuskich, gdzie to była francuska kolonia i tu militarnie Francuzi w Afryce cały czas byli mocno aktywni, tak? A Mali teraz chce przejść właśnie militarne wsparcie mieć bardziej od Rosji. I dużo krajów tu się zaczyna nad tym zastanawiać, żeby Europejczyków wygonić, no bo co dobrego ich tu spotkało ze strony Europejczyków, takie Mali czy tu inne kraje, no tak średnio, nie? No wiedzą, że czy Chiny, czy Europa, czy inne kraje są zainteresowane ich surowcami. Całe szczęście Gambia nie ma żadnych. I no nie patrzą na to przez pryzmat tu Zachód, czyli cywilizacja, demokracja i tak dalej, a Wschód to jakieś barbarzyństwo. Nie, w sumie kalkulują, z kim nam będzie lepiej i teraz powoli wybierają. Senegal też się wstrzymał w tej rezolucji przeciwko właśnie Rosji i mi się wydaje, że to jest jeden, że w Senegalu właśnie też słychać takie no, głosy, że właśnie, żeby się skłonić no, od Francji w kierunku Rosji właśnie.
Inaczej oni jeszcze patrzą. Na przykład, no prosty przykład Kaddafi. W Europie jednoznacznie zły człowiek został obalony przy wsparciu bardzo dużym wojsk europejskich, tak, francuskich, brytyjskich bodajże. W Libii co się stało, to się stało, wiemy, tak, no nie jest tam teraz najlepsze. A Afrykańczycy Kaddafiego jak takiego ojca Afryki oni tutaj postrzegają. On bardzo dużo pomagał finansowo, militarnie czarnym afrykańskim krajom, mimo że to jest tam na północy, to zdecydowanie, ja do dzisiaj, znaczy teraz może nie, ale jak przyjechałem w 2014, to widziałem gdzieś tam obrazki Kaddafiego, ludzie mieli. Nigdy nie był tak postrzegany, jak u nas jest postrzegany. No a poza tym sam fakt, jak spojrzymy, co jest teraz w Libii, a jak było w Libii za Kaddafiego, no to nikt nie powie, że to interwencją i zabiciem jego sytuacja została polepszona. Ani no, nikt rozsądny ani w Europie, ani w Afryce tu tego nie powie. Do tego, no spójrzmy tak, że tutaj Afryka patrzy przez kraje Zachodu jako kraje kolonialne w dużej mierze. My mamy to szczęście, Polska, możemy powiedzieć tu w Gambii, gdziekolwiek, my kolonii nie mieliśmy. No były jakieś tam <laughs> jakieś próby i nawet no, pierwsza kolonia w Gambii tak naprawdę to Polacy. No, Polacy, lennicy króla polskiego. Jedna z pierwszych kolonii to byli właśnie Kurlandia założyła. Ja nie chcę się o tym wypowiadać, poszukajcie w internecie, znajdziecie. To jest ciekawy temat, ja nie znam szczegółów, no bez sensu mam o tym mówić, skoro to wszystko zostało opisane, ale jakby lennicy polskiego króla byli jednymi z pierwszych kolonistów tutaj w Gambii. Ale nigdy nie założyliśmy wielkich państw kolonialnych, tak? I nie wyzyskiwaliśmy tych krajów jak inne. Także tu musicie zawsze spojrzeć. Oni patrzą na NATO jako właśnie kraj, gdzie jest Francja, Wielka Brytania i inne kraje kolonialne, które no tu w Afryce dużo dobrego wcale nie zrobiły, <laughs> a raczej bardzo dużo złego zrobiły. I tyle. Tak jak moja opinia jaka jest. Każda, każda bez wyjątku i każda jedna wojna jest zła i powinniśmy robić wszystko, żeby wojen unikać, żebyśmy informowali o każdej wojnie i przeciwstawiali się każdej wojnie. I jeżeli mamy możliwość pomagać ofiarom tej wojny, bo wojny nie są, to wojny są straszne. I co jest najgorsze? Taka moja prywatna opinia. Każda wojna w dzisiejszych czasach jest wywoływana nie przez ludzi, którzy giną na tej wojnie, to jest tak od setek lat praktycznie, tylko przez ludzi, którzy siedzą pochowani, przez polityków, przez rządy, przez wielkie, ogromne koncerty, które zarabiają na wojnach, tak? Kto produkuje uzbrojenie? No, jak ktoś produkuje uzbrojenie, no to jak jest wojna, to zarabia, proste. Dlatego my jako zwykli ludzie musimy jasno stwierdzić, albo jesteśmy za wojnami, nie patrząc jakie to są wojny, na Ukrainie wojna, w Iraku wojna, w Afganistanie wojna, albo jesteśmy przeciwko bezwzględnie każdej wojnie. Ja jestem przeciwko bezwzględnie każdej wojnie, bo każda wojna jest głupia i zła i to jest porażka ludzi, którzy podejmują złe decyzje, a nie zwykłych ludzi, chłopaków, którzy na tych wojnach giną. Oni są Bogu ducha winni, po obu stronach.
I poruszam ten temat ostatni raz. I nigdy więcej postaram się w moich filmach. Nie zarzucajcie mi ignorancji, zrozumcie mnie. Jestem od tego daleko. Nie mam na to żadnego wpływu. Nie chcę swoich dzieci martwić i ludzi dookoła mnie. Dlatego zajmuję się tym, co się zajmowałem. Będę dalej robił odcinki. Dziękuję bardzo. I dziękuję za zrozumienie, jeżeli jest. A jeżeli nie, przepraszam za to, co powiedziałem.